Cześć, witajcie na kolejnej lekcji. Dzisiaj zajmujemy się przewrotami akordów, ale już nie na pięciolinii, a na klawiaturze. Zapraszam do ćwiczenia i oglądania. Niektórzy już się niecierpliwili, kiedy wreszcie będzie klawiatura, więc dzisiaj właśnie tą klawiaturą się zajmujemy. Więc nie przedłużam i od razu przechodzimy do instrumentu. Więc jak widzicie, nic się nie zmieniło od ostatnich lekcji, więc przechodzimy sobie od razu do grania. Jak pamiętacie, co to były przewroty? Przewroty to były po prostu zmienianie, zmiana kolejności danych składników, tak? W akordzie, czy tam w trójdźwięku, czy jak sobie to tam chcemy nazwać. Więc przechodzimy sobie od razu do akordu trójdźwięku C dur. Jak pamiętacie, były to dźwięki C, E, G i grane pierwszym, trzecim, piątym palcem. I to będzie dość ważne w dzisiejszej lekcji, ponieważ jeżeli mamy pierwszy, trzeci, piąty w pozycji zasadniczej, no to w pozycji pierwszy przewrót będziemy mieli sytuację taką, że przechodzimy sobie na dźwięki E, G, C, ponieważ jak pamiętacie przenosiliśmy sobie C do góry, więc musi być teraz E, G, C. I teraz gramy sobie palcem pierwszym, drugim i piątym. Dlaczego nie mamy tutaj trzeciego palca, ktoś może spytać? Ponieważ tu powstaje dość dziwne napięcie i to nie do końca jest wygodne, nie do końca dobre, więc lepiej jest po prostu dla nas, jeżeli gramy palcami jeden, dwa, pięć. Następnie przechodzimy sobie do kolejnego, przerzucając E do góry, więc drugi przewrót i mamy sytuację jeden, trzy, pięć. Tak? jeden, trzy, pięć. Więc powtarzamy jeden, trzy, pięć, jeden, dwa, pięć i jeden, trzy, pięć. Zasadnicza, pierwszy i drugi przewrót. Zasadnicza pozycja, pierwszy przewrót i drugi przewrót. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe na chwilę obecną. Ręka lewa, ponownie akord C dur, C, E, G i jak widzicie piąty, trzeci, pierwszy. Przerzucamy sobie C oktawkę wyżej i mamy piąty, trzeci, pierwszy. Ponownie nie ma tutaj na przykład drugiego, chociaż no jeszcze nie jest tutaj tak źle, ale wygodnie jest po prostu grając piątym, trzecim i pierwszym, czyli pierwszy przewrót. Następnie przechodząc sobie piąty, drugi, pierwszy, czyli G, C, E, mamy właśnie coś takiego. Piąty, drugi i pierwszy palec. Piąty, drugi, pierwszy. Myślę, że fajnie widać. Ten trzeci może trochę tutaj brzydko podnoszę, ale no niestety tak mi się jakoś te palce układają. Więc piąty, trzeci, pierwszy, zasadnicza, piąty, trzeci, pierwszy i piąty, drugi, pierwszy. Jeszcze raz przepraszam za ten trzeci palec. <laughs> Piąty, drugi, pierwszy. Niech nikt nie bierze tego do siebie. pięć, trzy, jeden, pięć, trzy, jeden, pięć, dwa, jeden. Jeżeli sobie pogracie w ten sposób, poćwiczycie sobie te łapania, że tak powiem, tych akordów w przewrotach pojedynczo, to możemy sobie przejść do czegoś takiego, że gramy po prostu te akordy razem, łącząc po prostu ręce ze sobą. I najpierw łączymy sobie I łapiemy kilka razy. Mamy pozycję zasadniczą pięć, trzy, jeden, jeden, trzy, pięć, jak widać, jeżeli chodzi o palce. Kiedy sobie połapiecie to, oczywiście przypominam o prawidłowej pozycji, tutaj ręce wyprostowane, znaczy wyprostowane, plecy wyprostowane, brak żadnych jakichś tutaj naprężeń. I zwróćcie też uwagę, w jaki sposób trzymam tutaj nadgarstki, trzymam ręce. Nie kładę tutaj w żaden sposób rąk, nie mam takiej sytuacji, tylko po prostu trzymam ładnie w górze, palce cały czas przygotowane aktywnie. Tak? Więc mamy pięć, trzy, jeden, jeden, trzy, pięć. Mamy pozycję zasadniczą. Następnie przechodzimy sobie ciutkę wyżej, czyli do pierwszego przewrotu. I teraz przypominam, piąty, trzeci, pierwszy, pierwszy, drugi, piąty. Tu jest taka mała niespodzianka. W ten sposób sobie łapiemy. Kilka razy uderzamy. I później przechodzimy do kolejnego przewrotu, jeżeli to mamy opanowane. Ja oczywiście to tak dość szybko będę pokazywał, żeby tutaj niepotrzebnie nie przedłużać. I tutaj mamy pięć, dwa, jeden, jeden, trzy, pięć. I kilka razy uderzamy. Więc przypominam, pięć, trzy, jeden, jeden, trzy, pięć, pozycja zasadnicza. Pierwszy przewrót mamy pięć, trzy, jeden, jeden, dwa, pięć. Kilka razy i drugi przewrót pięć, dwa, jeden, jeden, trzy, pięć. I kilka razy sobie gramy. Ok, jeżeli to już mamy opanowane, bo oczywiście jeszcze tak tylko napomnę, że możemy tutaj po prostu iść sobie do góry tak naprawdę do końca klawiatury i później w dół tymi trójdźwiękami. Nikt nam nie zabroni, a jeszcze lepiej sobie poćwiczymy w różnych pozycjach, bo zupełnie inaczej się tu chwyta, zupełnie inaczej się tu chwyta, tylko nie chcę sobie mikrofonu w żaden sposób szturchnąć. Ok, więc jeżeli to mamy opanowane, to możemy sobie przejść do kolejnego ćwiczenia, czyli na przykład łapiemy sobie lewą ręką akord C dur, następnie ręka prawa gra sobie coś takiego, że mamy właśnie jeden, trzy, pięć, jeden, dwa, pięć, jeden, trzy, pięć, jeden, dwa, pięć, jeden, trzy, pięć. Tak? Myślę, że widać, co się tutaj dzieje. Następnie, jeżeli chcecie, może być to samo z ręką lewą, tylko wtedy tu sobie nie wejdziemy, więc musimy oktawkę niżej. Możemy sobie na przykład tu nawet zawitać. Tak? Czyli zmieniamy sobie po prostu ręce. Możemy sobie w ogóle właśnie zacząć w ten sposób.
Oczywiście nie musicie grać tak szybko, jak ja tutaj gram. Możecie sobie grać na spokojnie, we własnym tempie. Ok, to taki po prostu przykład. Wiadomo, myślę, co, co więcej z tym zrobić, bo możecie powtarzać po kilka razy i później ręka lewa to samo gra. W ogóle się rozpędziłem teraz z tym, ponieważ wiecie, o co chodzi. Najpierw miałem po prostu trzymać tutaj C dur, a ręka lewa miała sobie ćwiczyć. Ale to może być również właśnie ten sposób, czyli po prostu po kilka razy gracie sobie, zachowując schemat palcowania, czy na zmianę. W jaki sposób sobie chcecie, to możecie po prostu sobie tak to ćwiczyć. Następny etap to jest przejście z gry harmonicznej na grę melodyczną. Ktoś może zapytać, hej, ale co to jest gra harmoniczna i czym się różni od melodycznej? Nic prostszego, mianowicie trójdźwięk zagrany harmonicznie to jest po prostu tak zagrany, że wszystkie dźwięki grane są jednocześnie, natomiast trójdźwięk zagrany melodycznie będzie to jeden, trzy, pięć na przykład, czyli po prostu dzielimy sobie. Harmonicznie mieliśmy tak, a melodycznie mamy na takiej zasadzie. I dzięki temu mamy kolejne ćwiczenie, czyli najpierw prawa ręka gra sobie cały czas zachowując ten sam schemat palcowania, właśnie jeden, trzy, pięć, jeden, dwa, pięć, jeden, trzy, pięć. I w ten sposób sobie ćwiczycie tutaj idąc do góry. Później możecie oczywiście wra-, wracać w dół. Cały czas zwracacie uwagę na palcowanie, na to, żeby pozycja ręki była właściwa. I zwróćcie uwagę, że jak schodzę sobie tutaj w dół, to ja tutaj cały czas jestem wyprostowany, nie mam jakiejś sytuacji, że się jakoś tu nienaturalnie wychylam czy cokolwiek, tylko pozycja tu jest cały czas przy klawiaturze. Nie ma jakiegoś tam ściągnięcia tutaj, czy w ogóle jakiegoś wychylenia nienaturalnego. No i w dół oczywiście to samo. Rę-, ręka lewa ma to samo, odpowiednie palcowanie. I możemy sobie iść w dół w sumie. I jeżeli to już macie opanowane, jest to dla Was zbyt łatwe, to oczywiście w piękny sposób łączymy sobie ręce i powolutku gramy. Zwróćcie uwagę na palcowanie, w jaki sposób tutaj palcowaliśmy.
Czyli mamy jeden, trzy, pięć. Następnie przechodzimy na pierwszy piąty i później tutaj wchodzi nam w prawej drugi, w lewej trzeci. Później pierwszy, trzy, pierwszy piąty, następnie pierwszy piąty i tutaj już nie trzeci, tylko drugi, tu trzeci. Tak? I w dół mamy to samo. Później stopniowo sobie możecie oczywiście przyspieszać. Ale co ważne, ćwiczcie te właśnie przewroty tak porządnie. Nie ma sytuacji, że gracie sobie jakkolwiek, żeby tylko właśnie sobie przez to przebrnąć, tylko ma być każdy dźwięk osadzony. Przez osadzony chodzi mi po prostu o to, że musi być rzeczywiście słychać te dźwięki. Musi być ten atak. Pam, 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 pam. Palce mają chodzić tak, jak to ma być. Się skupiłem, żeby tutaj wam mówić, tłumaczyć i mieszam się w palcowaniu. Więc musi być po prostu atak z góry, czyli ten palec robi bam, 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 bam. To jest oczywiście lekko przesadzam, ale tu chodzi o to, żeby one rzeczywiście pracowały tak, jak mają pracować. Czyli po prostu ćwiczcie sobie te trójdźwięki, te przewroty właśnie w ten sposób, jak Wam tutaj pokazałem. Oczywiście adekwatnie inne e, trójdźwięki, czyli na przykład jeżeli powiedzmy będzie to demol, e, tak dla przykładu, no to możecie oczywiście na spokojnie sobie ćwiczyć według tego samego schematu, te same palce, lewa ręka oczywiście to samo. Wszystko zależy od Was, w jaki sposób sobie to rozgryziecie, jak do tego podejdziecie. Oczywiście najpierw możecie właśnie ćwiczyć tymi palcami, tak jak to ma być. I stopniowo sobie po prostu rozwijacie coraz bardziej tą pewność w graniu. W tej lekcji to już wszystko. Dziękuję bardzo patronom, którzy cały czas regularnie wspierają moją działalność. Jednocześnie, jeżeli ktoś chce dołączyć do tego grona, link będzie w opisie. Zapraszam także do subskrybowania, komentowania, oceniania tych filmów, ponieważ pozwala mi to sięgać dalej i film jest bardziej polecany tutaj przez algorytm YouTube'a. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnej lekcji. Cześć!